Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry, razem z mister Oizo dzisiaj witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Bedwars na moim kanale, jest mister Oizo.
Szczęść Boże!
<laughs> Inaczej Bocianooo. <laughs> Widzowie, no.
Tak! Kupiłem dwa miecze, masz jeden.
O, dzięki. <laughs> W ogóle widzowie, nagrywamy to, nie spodziewaliśmy się, że aż takie wyświetlenia wbijecie.
No weź sobie.
Yy, I subskrypcje z...
Ej, przyszli!
A chu... Yy, czekajcie, o właśnie. W ogóle nie, spodziew nie spodziewaliśmy się, że wy tak dużo zostawicie likersonów i videosów na, na tym filmie.
Padł. Śmieć.
Pod ostatnim odcinkiem, no kuźwa, tutaj wam się teraz wyświetla. W ogóle sorry, że dzisiaj bez kamerki, ale gdzieś ją zgubiłem. Nie wiem dlaczego. Nie wiem, sprzątałem biurko i gdzieś ją położyłem, kuźwa, nie wiadomo gdzie. Ale oczywiście na samym starcie łapka w górę, subskrypcją po więcej. Bocian poszedł ich tam napier... To ja zrobię razem z nim to samo.
Ale nie mam kilofa, więc nawet nic im nie zrobię.
Ale ja mam. Idę im napier... O, ale macie przesrane. Widzowie, oczywiście family friendly content u mnie nie istnieje. Żeby nie było. Pyk, pyk. Pyk! O, jedna ty, jedna z drugim! No i mnie zabili. Dawaj, weź się wpieprzyć ze mną, a ja rozwalę łóżko.
Biegnę.
No jak? No, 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 aż taki głupi to nie jestem, pindolu. No co? W dupę se poskacz. Nie, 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 no, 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 no! Trzeba zrobić to troszkę inaczej, panie. Inaczej mam na myśli... Tak. Kupię se to. I mają. Znaczy wpierdziel, no tak, tak, wpierdziel. A to ty, dobra.
Co, co żeś skupił?
Ym...
O, jeden, jeden poszedł, jeden poszedł. Mam chwilę czasu.
No nie, no wypie... Jezu, ale będzie z nimi problem, stary.
No.
Wiesz co, nie ma chyba innego wyboru. No skur...
Przyszedł, debil.
Pieski. Szkur...
Dwa serduszka.
Masz tu na jabłuszko.
No.
Czekaj.
Idzie.
Nie, czekaj, niech on tu do nas przyjdzie. No jak to nie złapało te hitboxy w kur... Minecrafcie? No, to jesteśmy w kolejnej gierce. O, moja ulubiona mapa. Pani, rzu rzuć mi szybko, żeby, żeby mógł obudować.
O. Jej.
Szybko, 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 szybko.
Nie mam.
Jeszcze jedno złoto. O, dobra, mam.
Nie mam.
Co, co, ja ci je za... zarąbałem?
I widzowie, w ogóle tak też zapomniałem powiedzieć, teraz kamerkę macie, sorry, ogarnąłem na szybko, jak przegraliśmy. I posłuchajcie, jest taka akcja, że ze względu na to, że pod ostatnim odcinkiem wbiliście więcej niż pięćdziesiąt łapek, no to widzowie, dla was zrobimy trzydziestominutowy odcinek z Bedwarsów, ale kolejny odcinek będzie dopiero, jak wybijecie tutaj sto łapek w górę. Nie ukrywam, że to trochę dziwne, ale robię to tylko dlatego po to, żebyście mieli fantazję, bo jak będzie z...
Ej, zielony, zielony, zielony mostem przy las.
Jestem.
O, debil.
Pff, down.
Spadł w przepaść.
A jak wbijecie właśnie te sto łapek w górę, widzowie, no to wtedy z Bocianem, z Pitem zrobimy godzinny odcinek z Bedwarsów.
Drugi biegnie.
Twoja mać. Ha! Frajer!
Spadł.
Frajer! Dobra. Czekaj.
Ale kolejny znowu przyszedł.
Gdzie on jest?
Tam. Się... Serio spadłem.
Wy... mu. O, niebiescy do nich idą! <laughs> Dobrze! Dawaj diamenty, dzięki. Ej, weź szybko fireballem zniszcz to.
Co?
No im drogę, żeby...
Nie, nie opłaca się.
Ale niebiescy ich zniszczą i my wtedy staniemy.
Idź przy las. Po co żeś alarm kupił?
Mówiłem. A po... A czy, a czemu nie?
No właśnie, po chuj.
Nie, czemu nie miało być? Ej, masz jakieś złoto?
Nie.
Miałeś. Ja robię akcję Spierdalando. Nara.
Oni tam odwalają.
Nie wiem.
Morscy.
Dobre pytanie. Chodź szybko na środek.
Idę.
Nie robię speed bridgingu, bo się boję. O, panie, podwójne są. Będziemy sobie mogli kupić mieczyki albo zbrojkę którejś z nas.
Wow.
I ostatnie. <laughs> Dobra, wiesz co? Może gdzieś indziej pójdziemy, co? Co ty na to? Czekaj, kogo nie ma? Szarych nie ma. Chodź do szarych.
No. Nie.
Aha, no masz rację, lepiej nie. Różowy tam jest. To gdzie się wracamy?
Cholera wie.
Dobra, do nas chodź.
Tu budujemy bazę.
Dobra, czekaj, to ja do nas tylko wrócę. Żeby nam ogarnąć Sharpnessa. No, cztery. O, dobra. Tam ktoś jest! A nie, to jest moja ta, moja, mój...
Zielony biegnie do nas. Wraca.
Nie martw się.
No właśnie się martwi.
Nie, niech on tu przychodzi, chodź. Pieprzymy mu. Pieprzymy mu bez problemu, chodź. Chodź, koleżka, chodź, co?
Bolobob.
Co, boisz się?
Bolobob.
O, ta, klockiem będziesz mnie tak napi... Na pewno!
Co jest?
Co, wyklepał cię?
Nie, prawie.
Dobra. Czekaj, ja idę ci...
Daleko mnie wybił.
Ja idę ci emeraldy dać. Żebym sobie zbrojkę kupił. O, podwójne, zajebiście. Ty masz tam dwa też, nie?
No.
A tu nie ma tu. A czemu tam były podwójne, a tu już są pojedyncze? <gasps> O nie. Gocha, gocha, trzy złote. Czekaj, piętnaście sekund zostało, skampię się tu. Gocha, gocha, bo zielony idzie.
No chodź tu.
To chodź do mnie. Zbieraj z, od drugiej strony, jak coś.
Mhm.
Tak się kurwa koksimy na środku.
Ej, idzie. Idą.
<laughs> Jak spadł!
Ma spadł jeden.
<laughs> Co?
On będzie chciał zwrócić.
Nie zanoszę numery.
O, do góry poleciał.
E, panie, znowu żółtym jesteśmy. To jest kolor Mysta Oizo, o którym powiedziałeś, właśnie.
No, kolor ojzowy.
Widzowie, jak wy lubicie Mysta Oizo, to zostawcie łapencję w górę ze subskrybencją. I pamiętajcie, sto łapek w górę to jest godzinny odcinek z Bedwarsów.
Hashtag make mister Oizo great again.
Dokładnie tak.
To Jacob przypnie wam serduszko.
Dokładnie, przypnę wam serduszko i od razu napiszę, od razu odpiszę wam na komentarz, a nie tak jak po trzech miesiącach. Po tym filmie pójdę wam odpisać na wszystkie komentarze z wcześniejszych filmów. Ty, ale chyba jakaś normalna gierka w końcu, bo nawet szarze do nas nie lecą. Jezu, dzięki. To są szarze? Nie, to nie są szarze.
Nie, to są zieloni.
Zie- zieloni, zieloni, no.
Już idzie.
No szkur... wykrakałem. Nie.
No tak troszkę.
U! Umarłem.
No, tu jest.
Tu jest.
Ja pier... Jak ja mam lagi! Czekaj.
Chyba biegnie znowu.
Zaraz pobiegnę, ja mu zaraz kurwa pobiegnę. Biegnie. Panie, pomóż mi!
Idę.
Nie no, kurwa.
Nie do... Pierdzielę.
No co oni mają?
Nie stracono łóżko. No nie da się ich trafić, no.
Udało mi się dwóch. Ja pier... Oni są popierdoleni. Spieprzam. Nie! Oizo i jego nadprzyrodzone moce, pozdro.
No i to i czynności manualne.
O Jezu, przepraszam. Znaczy, ej, pyt, no wiesz ty co. Pyk, do diamentów. Pyk, szyc, pyk, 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 pyk.
Widzę cię, śmieciu. Nie buduj się. Nie.
Co ja?
Rabuś nie kradnij.
Ja?
Rabuś nie kradnij.
Ja?
Rabuś nie kradnij.
Ja? Aha, oni.
Nie, nie ty.
Czekaj, zaraz idę.
Morscy.
No zaraz, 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 czekaj.
Pilnuję ich.
Bardzo dobrze, pilnuj. Nie no.
Rabuś kradnie.
Jak ja im zaraz ukradnę, to nie pożyją se długo. Ej, mogłem piecyk kupić teraz, tak se zauważyłem. Pyk.
I papuguję po nim.
A co papugujesz po nim?
Robię to co on ciągle.
Udajesz debila?
Nie.
No ale mówisz, że papugujesz po nim, no to udajesz debila.
No i spadłem. A, ale nie na ten.
Ej, to może nawet i dobrze, bo może mi się w końcu zresetujesz.
O! Kur... Spadłem.
Znowu?
Nie, tym razem do otchłań.
Czy to dobrze? Nie wiem. Ja nie mówię, że w końcu jakaś normalna gra się nazywa, bo zaraz się do nas dobudują i odpalą kurwa aurę. Co rośnie wokół nas?
Liście.
A czemu akurat liście?
Bo nie kwiatki.
Co ty nie powiesz?
Nie, dobra, ja idę po te diamenty, bo jak my tak będziemy długo czekać, to my nic tu nie zrobimy przez ten czas. Ale przynajmniej wyro mamy obudowane porządnie.
O nie, schował się! Schował się! Za rogiem jeden! No i- nie, sorry, nie!
Gdzie on jest?
Za rogiem tam. Wrócił się jeden. Chciałem powiedzieć złe słowo.
No jak? Dobra, on miał żelazny miecz, to jeszcze. Jeszcze jest okej. To jeszcze mogę mu w to uwierzyć. Idę szybko po diamenty, weź ich pilnuj.
Spróbuję.
Ale już wracam. O, na, dobra, na, na sharpness w dupie.
A ten jeden też idzie.
Na sharpness, na sharpness, szybko, sharpness, sharpness, sharpness.
Ej, na dach wszedł, na dach wszedł.
Dobra. Pilnuję, pilnuję, pilnuję.
I drugi też idzie. Dwaj na dach weszli.
Dawaj, wełną obudowuj z góry szybko.
Tylko... Zszedł, zszedł jeden, nie zwrócił od razu.
Jednego nie ma. Drugiego walę na go nie ma.
Walą mnie raz i mnie zrzucił.
Zbrojkę żelazną sobie kup już. dwanaście golda.
No, jest w końcu.
No, kup, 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 kup. Ty, niebieski nam diamenty chciał podpier... No jak? On miał zero, no kur... Czekaj, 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 czekaj. To normalnie do nich nie wejdę, nie? Nie wejdę. Uuu.
Ale nie wiem, czy na dachu nie ma któregoś. Przypadkiem. No właśnie, jest tu.
<laughs> U mnie masz samą...
Serio, spadłeś.
Ej, u mnie masz samą żelazną zbrojkę. O nie!
No, co to jest?
Wypier... Jeden?
On mnie uderza i wypycha na kilkanaście kratek, no. Jeszcze naszą wełną się pod...
H P wszystko!
O.
Z- Zrobiłeś?
Wow. Tak.
Drugi! Słyszałem, jak coś wełnę stawiało.
Bardzo możliwe.
Od kiedy damage na mieczu jest?
Nie wiem.
Mam pięćdziesiąt osiem na pięćdziesiąt dziewięć użyć.
Dobre pytanie. Ej, dobra, do, do nich biali się dobudowują, to mamy spokój. Idę po diamenty.
Zszedł jeden, no nie to ty.
To ja, to ja. O, mam trzy diamenty, to damy sobie...
Biedronka obstra.
Co jeszcze raz?
To ja, to ja, Biedronka obstra.
Czekaj, pyk, damy sobie na pewno Iron Forge i damy sobie Alarm Trap.
O, morski nie ma już łóżka.
No i bardzo dobrze. Też sobie kupię żelazną zbrojkę.
No co tu robi biały?
No mówię, że tam u nich był. Pyk, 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 pyk. Widziałem tego białego tam na tym środku.
Mhm.
No, co dalej pozbierać.
A, morski tam jest. A ja wełny nie mam. Jak coś morski idzie na tą twoją wysepkę mam.
Niech przychodzi. A kurwa. Wypij stąd. No nie! <laughs> Ej, to było dobre. Nie! Niebieski! Spie...
Gdzie on?
No. O wow, czerwoni, może teraz, może teraz inaczej będzie, no. W końcu. Wolałbym różowych, ale nie narzekam. Rzuć mi złoto.
Nie mam.
Szmato. Dzięki. Idzie, czy nie?
Nie. Nie, to jest inna mapa, inaczej.
Serio? Jest. Pyk.
Dopiero za diamentami są.
No to możesz iść na diamenty.
Niż jestem.
To bardzo dobrze. O, reinforced armor. Reinforced armorem.
Dokładnie.
To mi się podoba, no to stare, klasunia.
O ty, skąd już masz firebola, chłopie?
Bo tutaj szybko lecą te.
Tak szybko.
Bo tutaj szybko lecą akurat żelaza. I złoto.
Wow, co tam się dzieje? What the fuck? What the fuck? Co tam jest?
Dobra, wrócił się.
Ale ja się nie wrócę. Dzięki. Kur... Wy...
Dobra, zwrócił.
Dobra.
Żebym dobrą strefę dostał. Znowu. Biegnie do nas!
No co za s...
Idź do łóżka.
Do... Jezu, jak dobrze, że mieliśmy ten.
Dobra, git. No, drewno.
Drewno ratuje dupę. Ja pierdzielę.
Czasem. Za pierwszym takim razem ratuję.
Jeszcze gliną tu już będzie nie do ruszenia. Czekaj, jeszcze wełnę weźmiemy tu już w ogóle. Zbrojkę sobie kupię już żelazną.
O, bez hitu.
Pyk. Widzowie, no ale powiecie, jak się cieszycie, że jest trzydziestominutowy odcinek i mi tak pieprzymy swoimi nerwami na lewo i prawo, no to łapka w górę ze subskrypcją tutaj definitywnie powinna już dawno być zostawiona, nie? No tak dosłownie. Dawno, dawno, dawno. Już dawno, dawno temu nawet bym powiedział.
Aha, niebieskich już nie ma.
No nie.
Hm.
Rozklepał ich chyba tam ktoś. O, fajnie, że mi starczyło.
No właśnie, chyba tak.
Do końca. Hmm, dobra, ja, ja tam idę jeszcze od nich na diamenty.
mister Ojca ma dla ciebie prezent.
Jaki? Ja mam też dla siebie prezent.
Tam leży.
O, szkło! Ale to jest inny kolor, to fu, a to hatfu. Brzydki kolor, bo na razie, bo my nim nie jesteśmy, dlatego jest brzydki.
Mm.
Dobra, czekaj, sobie to włożę na razie tutaj. A, przez żółtych zostali zniszczeni. A żółtych jest tylko dwóch.
Tylko szary z łóżkiem się został.
Ty, może wygramy.
Może.
O, mogę sobie w końcu kupić zbrojkę, pyk.
Pyk, pyk. Jest jakoś git. Znaczy no dużo jest git. Znaczy bardzo dobrze jest git ogólnie, ale... No, cztery diamenciory. Dobra. Żółty też nie ma u siebie? Nie ma ich.
No tylko szary się został.
No.
Z łóżkiem. Który naprzeciwko nas jest praktycznie.
Znaczy wiesz, i ich je, chodzi mi o to, że ich je, że oni są, ale nie ma ich w bazie.
No.
Kupię jeszcze jednego fire.
Praktycznie naprzeciwko nas są.
No, o już nie mają.
Nie wiem, czy to dobrze.
<laughs> Nie mają łóżka.
O! Ja to może wygramy.
Ty, ale żółci jakich rozkrep... O kurwa. No tak, dziwne niki, z o i zlcy. Tak, to wcale nie jest podejrzane, ani trochę. Nie wiem, czy zbieranie emeraldów nam coś pomoże, czy raczej chuj. Mam...
Dziwne ułożenia strasznie są.
No. E, widzę ich.
Mam tylko dwa.
Idą do nas.
Dobra.
Wracam się. Oni idą już.
To wracaj się.
Wracam, wracam. Mam fireballa jak coś.
Też kupiłem. No widzę. Nad tobą jest. I chyba gdzieś u mnie. Bo słyszałem, że się buduje.
Dobra, nie.
No. Na niewidce przyszedł, kur... Dosłownie. Ja pier...
Dobra, widzowie.
Morski.
Jesteśmy morskimi. Oczywiście złoto, bosiuś. Mam nadzieję...
Wow.
Mam... <laughs> Dobrze, przepraszam, panie ojca. Mam nadzieję, że w końcu wygramy, bo to wiecie, że się w tę grę nie da normalnie grać. Nerwy nam już...
Do pięciu razy sztuka.
Dokładnie, do pięciu razy sztuka. Nerwy nam już z Enitu sięgają. Dosłownie mamy, mamy dość tej gry, ale tak definitywnie mamy dość tej gry. Biały się już do nas buduje. Nie powiem co.
Serio.
Tak, spadł, debil.
Spadł.
To jest właśnie, to jest właśnie złota, złota zasada gry, nie? Naprawdę kocham tę grę, tak, uwielbiam. Najbardziej na świecie.
Się gra raz na ruski rok aktualnie.
Ja.
I tak jest ciężko.
Ciężko to mało powiedziane. Chodzi o to, że ta gra jest tak spi... przez tych graczy, którzy raszują, jakby nie mieli życia i ciągle w to grali.
Dosłownie.
No,
Czemu nie może być jak kiedyś? Spokojna rozgrywka.
no chciałbym właśnie. Ale chyba nie da się.
Bez problemu dało się dojść do tego, do smoka takiego.
Tak, Jezu, to było coś, stary.
Tam do jakiejś... A nie.
Teraz widzi się to wszystko.
Pyk, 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 pyk. Łapka w górę, subem, zapraszamy. Kurcze pieczone zabrakło mi. Karamba. Pyk. Ty, chodź, u nas są już!
Wracam.
Kur... No spadłem, nie, dwóch jest! Co ja zrobiłem?
No i niszczą już. Zniszcz. Od dachu też jeden.
Nie chce mi się już w to grać.
No i co? Dosłownie.
Widzowie, dziękujemy za oglądanie. A czekaj, bo mnie nie widać. Wychodzimy sobie do lobby. Wychodzimy se do lobby. Wychodzimy se do lobby. Ku... O. Widzowie, dziękujemy za oglądanie tego świetnego odcinka. Nerwy nam sięgają zenitu, zostawcie za to łapkę w górę, subskrypcją, bo wiecie, że nie może być normalnie. Discord link w opisie. Yy, I polecam link do donate'ów, bo zbieram na psychiatrę przez tę grę. Nie ma lepszego życia. Oizo, daj głos.
Wow.
No, Oizo się z wami żegna, Bocian też się z wami żegna.
Ach. Bye bye.
Nie wiem, mówcie co chcecie, ta gra jest do wyjebania.
Nie wiem.
Ja w nią gram, jak zostawicie sto łapek w górę albo sto złotych w celu. Nara, elo, papa, siemanko.
Dość.